Witaj na kanale pełnym niesamowitych odkryć. Przedstawię Ci typową ósemkę najbardziej fascynujących ciekawostek ze wszystkich zakątków świata. Odkryj świat w 8 fascynujących opowieściach. Ten kanał przyniesie Ci szybką dawkę niezwykłych faktów, które zaskoczą i zachwycą. Każda ósemka to nowa przygoda.
Chrześcijaństwo jest największą religią na świecie, z ponad 2,3 miliarda wyznawców. Jest oparte na wierzeniach w Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela i Syna Bożego. Chrześcijanie praktykują swoją wiarę w kościołach i kaplicach oraz kierują się naukami zawartymi w Biblii. Powstała w I wieku naszej ery w Palestynie, wówczas podlegającej Cesarstwu Rzymskiemu. Religię tę, według jej wyznawców, założył Jezus z Nazaretu, przez wyznawców nazwany Chrystusem, ponieważ uznano go za Mesjasza przepowiedzianego w Biblii hebrajskiej, przez chrześcijan nazywanej Starym Testamentem. Życie i nauczanie Jezusa spisano w Ewangeliach, te oraz inne pisma Nowego Testamentu włączono do Biblii. Przez chrześcijan jest uznawana za Słowo Boże, jego główną część lub całość. Islam jest drugą co do wielkości religią na świecie, z około 1,8 miliarda wyznawców. Muzułmanie wierzą w jednego Boga, Allaha, i przestrzegają nauk zawartych w Koranie. Ważnymi praktykami islamskimi są modlitwy, post w czasie Ramadanu i pielgrzymka do Mekki. Słowo islam w języku arabskim oznacza poddanie się woli Boga. Islam ma wspólne korzenie z judaizmem i chrześcijaństwem. Zgodnie z nauką proroka Mahometa objawienie przekazane Żydom i chrześcijanom przez Abrahama, Mojżesza i Jezusa powinno zostać ponowione i uzupełnione. Muzułmanie wierzą, że wersety Koranu zostały stopniowo objawione Mahometowi poprzez Archanioła Gabriela pomiędzy 610 rok naszej ery, a jego śmiercią 8 czerwca 632 roku. Hinduizm jedna z głównych religii Indii nabudowana na wątkach mitologicznych i filozoficznych. Ze względu na daleko posuniętą niejednorodność wierzeń i zróżnicowanie kultu, niektórzy badacze uważają hinduizm za zbiór wielu religii. Jest to starożytna wiara oparta na wielu bogach i boginiach. Hinduizm obejmuje różnorodne praktyki duchowe, w tym medytację i jogę. Rozmaite odłamy hinduizmu wyznaje ponad 1,2 miliarda ludzi, z których około 910 milionów mieszka w Indiach i Nepalu, łącznie. W związku z tym hinduizm, traktowany zbiorczo, jest trzecią pod względem liczby wyznawców religią świata. W hinduizmie istnieje wiara w bóstwa dewy, bóstwa męskie, i dewi, bóstwa żeńskie, które są zwykle traktowane albo jako emanacje nadrzędnego boga lub, rzadziej, jako istoty niższe, odpowiedniki aniołów w religiach abrahamowych. Ich przeciwnikami są źli Asurowie.
Buddyzm ma ponad 520 milionów wyznawców i jest uznawany za czwartą religię na całym świecie. Jego fundamentem są nauki Siddharthy Gautamy, znanego jako Budda, który dążył do osiągnięcia oświecenia. Buddyzm kładzie nacisk na rozpoczęcie drogi duchowej, by wyjść z kręgu cierpienia. Podstawą buddyzmu są cztery szlachetne prawdy, które były głoszone przez Buddę oraz przedstawiona również przez niego ośmioraka ścieżka. Są to prawdy o cierpieniu, przyczynie cierpienia, ustaniu cierpienia i ścieżce prowadzącej do ustania cierpienia. Celem praktyki buddyjskiej jest osiągnięcie całkowitego urzeczywistnienia potencjału umysłu i doświadczenie trwałego szczęścia, oświecenia. Sikhizm ma około 30 milionów wyznawców, głównie w Pendżabie w Indiach. Ta wiara podkreśla jedność Boga, promuje równość i modlitwę. Sikhowie noszą turban jako znak swojej tożsamości religijnej i kulturowej. Religia powstała w XV wieku w Indiach w prowincji Pendżab, jej założycielem był Guru Nanak. Najważniejszym miejscem kultu jest Złota Świątynia w Amritsarze, w której przechowywany jest oryginał świętej księgi Sikhów zwanej Sri Guru Granth Sahib. Religia ta jest przeciwna wojnom o podłożu wyznaniowym. Nie chce dzielić ludzi na muzułmanów, hinduistów, chrześcijan i tym podobne. Uważa, że Boga można czcić, nazywając go Allahem, Jahwe, Kryszną czy też inaczej. Centralnym punktem tej religii jest kult pierwszych 10 guru, choć nie wszyscy uznają kilku ostatnich, są też tacy, którzy nie czczą żadnego guru, z których według wierzeń każdy był kolejnym wcieleniem guru Nanaka i miał bezpośredni kontakt z Bogiem. Judaizm jest religią Żydów i ma około 14 milionów wyznawców na całym świecie. Jest to monoteistyczna religia, która opiera się na Starym Testamencie Biblii. Kluczową praktyką jest szabat, dzień odpoczynku, oraz obchodzenie świąt, takich jak Pesach i Jom Kippur. Podstawą judaizmu jest wiara w jednego Boga, osobowego, niepodzielnego, będącego bytem niematerialnym, bezcielesnym i wiecznym, będącego nie tylko stwórcą świata, ale też jego stałym nadzorcą, czy opiekunem. Judaizm wywodzi się z wierzeń Hebrajczyków, którzy najprawdopodobniej wchodzili w skład koczowniczych plemion Habiru przybyłych do Syro-Palestyny zza Eufratu. Bahaizm to stosunkowo nowa religia, z około 7 milionami wyznawców na całym świecie. Wierzy w jedność ludzkości i wszystkich religii. Bahaizm promuje pokój, równość płci i wspólną modlitwę różnych wyznań. Nauki bahaickie podkreślają zasadniczą duchową jedność najważniejszych światowych religii. Dlatego można zaobserwować, że bahaizm łączy w sobie między innymi elementy judaizmu, chrześcijaństwa, islamu i babizmu.
Według wierzeń bahaickich historia religii stopniowo rozwijała się poprzez ciąg boskich posłańców, z których każdy założył religię dostosowaną do danych czasów oraz zdolności rozumienia ludzi w tym okresie. Wśród posłańców byli Kryszna, Abraham, Budda, Jezus, Mahomet i inni, a ostatnio Baha, Ula. Każdy posłaniec miał nauczać o nadejściu kolejnego, a życie Baha, Ulaha oraz jego nauki wypełniają obietnice poprzednich świętych pism o wydarzeniach mających nastąpić przy końcu czasów. Uważa się, że ludzkość bierze udział w procesie wspólnego rozwoju, a potrzebą obecnego czasu jest stopniowe ustanawianie pokoju, sprawiedliwości i jedności na skalę globalną. Konfucjanizm to filozofia i system etyczny oparty na nauczaniach Konfucjusza. Jest ważną religią i filozofią w Chinach oraz innych azjatyckich krajach. Konfucjaniści kładą nacisk na moralność, harmonię społeczną i poszanowanie tradycji. Dokładne określenie, czy konfucjanizm jest religią, czy filozofią, jest trudne. Według europejskich kryteriów jest to mieszanka pojęć religijnych, społecznych, ekonomicznych, etycznych i obyczajowych tworzących spójny, choć nie do końca zdefiniowany światopogląd. Podstawowym ideałem nauki konfucjańskiej jest ren, czyli ludzkość, jej nosicielem jest junzi, czyli szlachetny człowiek. Człowiekiem szlachetnym może zostać każdy, kto przestrzega li, czyli norm zachowania się wobec równych sobie, jak również przełożonych i podwładnych. Normy te oparte są na pięciu głównych zasadach: wzajemnej miłości, sprawiedliwości, mądrości, obyczajności i kultu przeszłości.